Siema, siema, dzisiaj sobie zagramy w Stumble Guys. Dawno nie było, więc zagrałem z powrotem. Jakaś aktualizacja podobno była, ale ja jej nie mam. Nie, bo grałem wcześniej na becie. Powiedzcie mi, jak mam grać na becie. Zagram. Dobra, ubierzemy sobie jakiegoś skina i gramy. Nie wiem. Dobra, sobie wezmę rekina. Nie gram. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. A my lecimy do gierki. Dobra, już jesteśmy w gierce i teraz no. Musimy przejść. No to fajnie. Ja nie wiem, czy ja przejdę, no przejadę zgrałem. Oj. Oj! Dobra, udało się. Czemu on się zatrzymał, ten chłop? Dobra, udało się. Dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Hihi. I lecimy. Nie przejdzie. Nie przejdzie się. Jestem ciekawy, jak to odpadnie. Czy lis odpadnie? Lis odpadnie. Nie odpadnie. Dobra. Powiadomienie mi przyszło. Dobra. Teraz no. Musimy unikać bomb. To będzie łatwe dosyć, tylko jak oni używają emotek, to trochę jest słabiej. Nie, no po co mi te emotki? Ale fajnie, że tego boksera dali. Znaczy fajnie, że dali złotego. I jeszcze plus ta emotka tam bicia. O, właśnie walił. Ciekawe, czy on bije na daleko strasznie. Na przykład Wojan robi jakieś zakazane triki. A nie są zakazane, że za długo grasz i wywalają cię z gry. No to jest jakby nie fizycznie niemożliwe, żeby ktoś tak zrobi, że za dużo grasz, wywalamy cię z gry. On gra, nie wiem, już jakiś miesiąc, czy więcej nawet.
No może nie miesiąc, no już więcej trochę. Ja pierdolę, mówię, że jak chłopy używają emotek, to nie ma sensu. Nie, nie. Zgadzam się. Ten środek żyje, oni sobie idą na jakąś platformę śmieszną. Miejsce. O, dobra. Dobra, tak może. Dobra. Widzimy się w następnej rundzie. Dobra, widzowie, mamy Lava Rush. Musimy to przejść, ale raczej mi się nie uda wygrać, bo jeśli tu są spoceńce. Oho, co ja robię? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Aha. Okej, to świetnie. Jakby świetnie to zrobiłem. Ten Superman chyba w ogóle nie ogarnia, moim zdaniem. Życia on nie ogarnia. Nie, czemu ten chłop... Czemu on nie używa tego triku, który mi... No czemu mnie tu... Zrespiło. No dosłownie nie chce mi się. Ja nie przejdę na stówę. A może nie wiem. Tam jeszcze nikogo nie ma. To jest duża szansa, że w sumie mogę przejść. Tylko żeby ten dinozaur mnie nie przegonił, pimpuś. Jest. To jest szansa. Jest! Wygraliśmy, widzowie. Wygraliśmy. Jesteśmy najlepsi. Znaczy jestem najlepszy. Kurde, wygrałem. Udało się. No nie, no reklama. Dobra. No. Dobra. Dobrze. Dobra. Mamy coś ciekawego w sklepie? No widać, że mamy tylko koło. O takie koło. Ale nic nie mamy. Mamy jeszcze taką emotkę tutaj i 2000 gold. Ale to prawie nic. Dobra, 17 wygranych. 17 wygranych. Teraz lecimy. Jak ja mam w ogóle skórę? Ja mam normalną, no, to jest... Cristiano Ronaldo, po prostu Cristiano Ronaldo.
Dobra. Dosłownie nie chce mi się. Nie wiem, czy ja to przejdę w ogóle. Oj. Oj! No! Czemu mi skoczyło automatycznie? No nie chce mi się, no. Problemy. Ja mogę tego nie przejść. No i nie przejdę. A, świetnie. O, mamy coś. Co mamy? Żetony. Dobra. O, niedługo jest emotka. Potem mamy Cobra Kai i... A nie, kroki dostanę. Myślałam, że dostanę tą pięść. To by było fajnie. Dobra, tam jest rzadkie losowanie. Czemu oni dostają coś specjalnego na koniec? W sensie jakby nie można tego wylosować. Tylko w karnecie jest coś za śmiecie. Jakie chamskie. O, tutaj i tutaj. Dobra, dinozaura. Albo dobra, jednak nie. Dobra, lecimy do rundy. Dobra, już jest kolejna runda. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się przejść. Przynajmniej do półfinału. No fajnie. Jestem głęboko w tyle. No może nie aż tak głęboko, ale dobra są. Chłopie. Dobra, może jeszcze przejdę. Ale nie jestem tego... Kurna, no ile ich tam weszło? Okej. Nie ocenię was niestety, ale dobra. 34 tysiące. A czekaj, za ile ja mam? Za darmo? Serio? Czemu ja tego za gemy nie mam? Dobra. Grupa niestandardowa. Wybieramy. Może wszyscy... Na początku może sobie damy...
Laser, Laser Tracer, bo wtedy wszyscy odpadają. Potem damy sobie Lost Temple, a na koniec damy sobie Block Dash. Albo nie, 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 nie. Lava Land. Potem Block Dash najwyżej zagram. Kto lubi Block Dash, niech zostawi łapkę w górę pod tym filmem. Będę czekał. Czy zdążycie zostawić łapkę w górę, zanim rozpocznie się runda? 3, 4 i R. Udało wam się? Napiszcie w komentarzu. Dobra. Przechodzimy do rundy. Co ja pierwszy dałem? A, Laser Tracer. Lost Temple i potem, no. Mogłem w sumie Block Dash dać. No odpadajcie, bloki. Odpadają. No szybciej, bo ta runda już się robi trochę niebezpieczna. Trochę zakazanych trików by trzeba było porobić, ale ja nie jestem taki jakimś wojan. Zakazany trik, grasz za długo, wywalamy cię z gry. Nie, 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 nie. Ja nie jestem taki. Mam jeszcze taki... Dobra. Jeszcze taką super... Dobra. Dobra. Lost Temple. Tam jest Lava Land na końcu. Dobra, lecimy. Aha, fajnie. Bo wiadomo, przez to, że powiadomienie mi przyszło. Cholera. Kurna, nie chce mi się. Jak ja tego nie przejdę, to ja naprawdę będę wkurzony.
Dosłownie, wiecie, tak ostro wkurzony. Nie, ten chłop nie może być przede mną. Dobra, kulka go rozwaliła. Teraz lecimy na skróty. Nie, jednak nie skróty. No i teraz wywal mnie. Wywal mnie jest? Nie, jeszcze raz. No czy ty umiesz wywalić? Dobra, już lecę tak. Dobra. Co ten chłop robi? Nie no, dosłownie. No. <laughs> Dobra. Ten chłop zdecydował, nie, idę w bok, ale jednak idę do przodu, a teraz... Ło, jak chłopa wybiło! Mesjasz. Po prostu Mesjasz. Dobra, Lava Land. Mam nadzieję, że to wygram. Nie chciałbym przegrać, bo tam jeszcze poleciał. Oj, oj, problemy. Problemy. Ło, dosłownie problemy. Mam. Tam spadł w ogóle. Kolejny. Czemu ci ludzie nie odpadają? Oj. Problemy. Leciutkie problemy. Nie, no nie chce mi się, no. Kurna, nie chce mi się. Nie no, żartuję. Przepraszam. Co to jest? Dobra, na dzisiaj już kończymy. Widzimy się w następnym odcinku. Nara.